Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Program Rozmowa Dnia, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj Patryk Wicher, poseł na Sejm RP. Witam Pana bardzo serdecznie.
Witam panią redaktor, witam wszystkich widzów.
No i zaczynamy od najnowszych wiadomości, że tak powiem, ze świata kolei. PKP PLK ogłaszają przetarg na modernizację dwóch odcinków linii kolejowej Chabówka-Nowy Sącz. W ramach tej inwestycji zostanie także przebudowana stacja w Marcinkowicach, w Nowym Sączu, Chełmcu, w Nowym Sączu. Powstaną tutaj dwa wiadukty kolejowe. No i to chyba dobra wiadomość, że to jest część tego dużego przedsięwzięcia, tego szerokiego projektu Podłęże Mszana Dolna.
Panie redaktor, spełniają się marzenia pokoleń. Ja pamiętam, jak mój dziadek wracał.
Ale trochę późno się spełniają.
Trochę późno się spełniają, to są dekady całe, o których mówiło się o Podłężu Piekiełku. Pamiętam, jak mój dziadek w latach 90. wracał z pracy, to był początek lat 90., wtedy na nowo odżywał ten temat, już miało być budowane. I opowiadał mi, mój dziadek już kilka lat nie żyje, mama też pracowała przecież na kolejach państwowych. W związku z tym pamiętam, że ta dyskusja w domu już od mojego dzieciństwa gdzieś tam huczy mi w mojej głowie. I to tak leciały lata, leciały lata, to obrastało legendami, mówiło się, że to już od marszałka Piłsudskiego było projektowane i nikt już tak naprawdę nie wierzył, tak jak stała się legendarną po części Sądeczanka, tak i Podłęże Piekiełko.
Czyli co, legenda ma szansę stać się historią prawdziwą.
Tak.
Usłyszeliśmy 2026, teraz 2028, 2030.
Tak, moi drodzy Państwo, to już jest drugi taki potężny ruch na tej linii. Dosłownie kilka tygodni temu zakończono już przetarg na 200 milionów złotych na elektryfikację, na 4 stacje zasilające tą linię. Teraz drugi przetarg na 100 milionów. Tutaj nie chcę determinować, bo to w przetargu wyjdą kwoty, ale wiemy, że wczoraj pan minister ogłosił 4 inwestycje na łącznie prawie ponad 4 miliardy złotych, prawie 5 miliardów złotych. A w związku z tym to będą setki milionów złotych. To jest w Nowym Sączu. Przebudowa nareszcie wiaduktu na Zielonej. Nareszcie przejazd na ulicy Krakowskiej, piękny wiadukt.
Tam też wiadukt będzie.
Stacja kolejowa na właśnie Nowy Sącz Chełmiec, Nowy Sącz Miasto. W ogóle do całych Klęczan, modernizacja całej linii, przebudowa, przygotowanie już pod najwyższe prędkości. Ponadto ten kawałek Rabka, Chabówka, tam też przebudowa stacji, przebudowa linii, zwiększenie prędkości. To jest coś, moi drodzy Państwo, to już jest budowa Podłęża Piekiełka. Całość linii będzie kosztowała około między 5 a 7 miliardów złotych. Czyli możemy mówić, że tu na Sądeczyznę, na Limanowszczyznę, naszą ziemię właśnie pan minister Adamczyk, któremu jesteśmy bardzo wdzięczni, panu premierowi, przekierował miliardowe inwestycje na chwilę obecną. Ja jestem związany z koleją, nie ukrywam, tak jak i rodzinnie, i troszeczkę zawodowo, ponieważ moje biuro jako jedynego posła w Polsce jest zlokalizowane na dworcu PKP w Nowym Sączu. Zresztą pan minister żartobliwie kiedyś określił mnie poseł od kolei, z tego też powodu.
A więc cieszę się, że jako młody człowiek dzisiaj już w dorosłym życiu mogłem mieć jakiś minimalny też swój udział w tym wszystkim. I tu taka odpowiedź.
No i miejmy nadzieję, że w tym 2030 roku faktycznie, tak jak według obietnic, 2028.
Wcześniej, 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 pani redaktor. W 29 ma być Sądeczanka, a 28, 27 mamy jechać już tknąć pod wężem piekiełko.
Sądzi pan, że
No mam nadzieję, że to się stanie. I mam nadzieję, że ten komfort podróży, wymiana z Krakowem, z resztą Polski będzie realna. A to przypomnę Państwu, że też jest realne dzięki szprychom, które wiodą do centralnego portu komunikacyjnego i też to, że nasza linia została wpisana do TNT, do europejskich linii kolejowych. W związku z tym ta inwestycja jest na dzień dzisiejszy już niezagrożona.
w jedną godzinę będziemy mogli z Nowego Sącza do Krakowa podróżować.
Tak jest.
To jest duża szansa dla pracowników, pewnie dla przyszłych studentów.
Studentów, turystyki i różnych innych elementów.
No miejmy nadzieję, że ten termin po raz kolejny się nie oddali i faktycznie w 2028 tą linią kolejową przejedziemy. Proszę powiedzieć, zmiany w składzie osobowym posłów PiS Sądecczyzny. Sejm powołał posła Wiesława Janczyka do Rady Polityki Pieniężnej. Pan rekomendował tą kandydaturę. To dobry kandydat?
Tak. W imieniu klubu miałem zaszczyt rekomendować kolegę Wiesława do tej bardzo odpowiedzialnej roli członka Rady Polityki Pieniężnej. Moi drodzy Państwo, powiedzmy sobie wprost, człowiek, który ma tyloletnie doświadczenie w pracy bankowej, przypominam, że pan poseł był dyrektorem banku, pan poseł był też prezesem bardzo dużych spółek z Skarbu Państwa, też węglowych i nie tylko. Ponadto przez kilkanaście miesięcy, czy też kilka lat pełnił funkcję wiceministra finansów, odpowiedzialnego za bardzo istotną reformę sektora bankowego, walkę z lichwą i nie tylko. Następnym elementem to jest wieloletnia praca w Komisji Finansów Publicznych jako jej wiceprzewodniczący, a w ostatnim czasie przewodniczący i też przewodniczący podkomisji do spraw instytucji finansów publicznych. To są i doświadczenie zawodowe, tak generalnie rzecz ujmując, plus wykształcenie, dodatkowe też z zakresu finansów i nie tylko. W związku z tym kolega Wiesław jest świetnie przygotowany jako praktyk, jako teoretyk, a jego wiedza jest naprawdę ogromna. Ja na mównicy sejmowej, kiedy rekomendowałem, właśnie podkreślałem te atuty pana ministra, naszego przyjaciela, naszego kolegi, już dzisiaj nie posła, ale do wczoraj, do przedwczoraj jeszcze posła RP.
No właśnie, bo czyli Sądecczyzna traci posła Wiesława Janczyka, natomiast z mandatu skorzysta poseł Elżbieta Borowska, kiedyś Elżbieta Zielińska z Kukiz 15.
Tak jest.
Ona będzie posłanką klubu PiS.
Tak jest. Tak, z tego co wiemy, pani poseł przyjmie mandat, nasza koleżanka. Będziemy się cieszyć z jej przybycia do naszego klubu, ponieważ mamy teraz potężną reprezentację w finansach publicznych w postaci materializowanej, w postaci pana posła, no dzisiaj już członka Rady Polityki Pieniężnej Wiesława Janczyka, to tutaj naszą kadrę wzmocni koleżanka Elżbieta.
która już była posłem ubiegłej kadencji i wraca dzisiaj do ławy poselskiej. Mam nadzieję, że ta nasza współpraca będzie kwitła, będzie się rozwijała, będzie bardzo dobra i nasza koleżanka będzie nas popierała w dynamicznej walce, no tak jakby no właśnie o Podłęże Piekiełko, Sądeczankę, o Centrum Krwiodawstwa na przykład. Kolejne dobre wiadomości to też przecież materializuje się też nasze wielomiesięczne starania o komendę Straży Pożarnej w Nowym Sączu nową, a więc czy też komenda policji za niedługo będzie budowana.
No właśnie, skoro już...
Więc to wszystko pokazuje, że ta wspólna współpraca kolegów parlamentarzystów i naszego wyjątkowego marszałka Witolda Kozłowskiego, który jest naszym też szefem okręgowym, ta synergia, współpraca przynosi same dobre owoce.
Proszę powiedzieć, posypały się głowy w klubie poselskim Prawa i Sprawiedliwość za porażkę w głosowaniu projektu ustawy covidowej. Pan nie wziął udziału w głosowaniu.
Nie wziąłem. Nie, nie było żadnej dyscypliny, to była wolność sumienia. Ustawa ta, tak jak Państwo wiecie, pandemia modyfikuje wirus, modyfikuje dzisiejszy koronawirus, który w tej postaci Omikrona jest zupełnie inną, ma zjadliwość i inne cechy opisy niż na początku 2 lata temu.
Ale to chyba wracając do projektu, niecodzienna sytuacja, że projekt, o którym mówiono, że to jest projekt Kaczyński, Lex Kaczyński, tak, że projekt nie został poparty przez posłów z jego klubu, z jego ugrupowania.
No i jak Państwo widzicie, nie wszyscy posłowie głosowali, byli posłowie, którzy nie brali udziału w głosowaniu, tak jak ja, byli posłowie, którzy się wstrzymali, też jeden z naszych kolegów okręgowych też się wstrzymał, ponieważ, tak jak mówię, według mnie pandemia i Omikron teraz już zupełnie inaczej funkcjonuje, wymaga to troszeczkę innych już rozwiązań.
A pan czemu nie brał udziału w głosowaniu?
Zresztą pan minister Adam Niedzielski już przygotował te nowe rozwiązania, są już ogłoszone. Już w dniu głosowania wiedzieliśmy, że będzie trzeba modyfikować tą ustawę. W związku z tym, jeśli mielibyśmy ją przebudowywać za 2-3 tygodnie znowu, to lepiej było tej ustawy po prostu w tym danym momencie nie uchwalać i przygotować już nową, bardziej taką dostosowaną.
Czyli nie było żadnej rozmowy poważnej z prezesem?
Nie, nie było. Pan prezes nam dał wolność sumienia. Prawa Sprawiedliwość to nie jest tak, jak mówią niektóre media i przekazy, że jest partia zamordystyczna czy jakaś autorytarna. Pan prezes jest człowiekiem demokracji, pan prezes nam daje wolność sumienia w tak ważnych głosowaniach, a więc to jest piękne właśnie w Prawie i Sprawiedliwości, że szanujemy wszystkie opinie, wszystkie zdania, ale ja podkreślam, że ja jestem zwolennikiem szczepień, sam się zresztą zaszczepiłem, ale generalnie rzecz ujmując szczepień każdy ma prawo wyboru, a więc zapraszam, ja zachęcam do szczepień. Tak jak mówię, tym bardziej osoby, które są powikłane, osoby, no też tak jak ja otyłe, czy też osoby, które mają różne schorzenia dodatkowe. W związku z tym naprawdę szczepienia są istotne, regularne szczepienia po prostu.
Panie pośle, troszkę wróćmy na sądeckie podwórko. Będzie most na Kamienicy. Publicznie złożył pan zapewnienie, że poprze pan ten wniosek. Prezydent Ludomir Handzel także wspomniał o tym, że ma poparcie właśnie między innymi pana do 28 Można jeszcze, miasta mogą składać wnioski w ramach Polskiego Ładu. Czy jest szansa na to, że znajdą się pieniądze na odbudowę tego mostu?
Tak. Szanowni Państwo, my oczywiście jesteśmy racjonalni, my mamy służyć mieszkańcom, służyć miastu. Każdy z posłów jest wybrany przez państwa i dla państwa. I tak jak powiedziałem wtedy na konferencji, może to tak zbyt dosadnie, ale moim psim obowiązkiem jest państwa reprezentować, godnie reprezentować, a Nowy Sącz ma się rozwijać. Rozwój miasta to nie tylko rozwój infrastruktury, to też rozwój społeczny, właśnie podłąże Polkiełko, drogi, ale także i mosty. W związku z tym most na Kamienicy, most prowadzący w kierunku Kamionki Wielkiej, to nie tylko most, który był ważny dla mieszkańców Nowego Sącza z jednej i z drugiej strony tej przeprawy, ale to był most ważny dla gminy Kamionka i innych następnych miejscowości, które tam bardzo często uczęszczają te auta, autobusy, transport, handel i nie tylko.
Przypomnijmy teraz, z tymczasowej przeprawy mieszkańcy korzystają. Ta została, zdaje się, przedłużona o rok.
Tak jest.
Co dalej?
Dlatego nie można wykorzystywać wojska w nieskończoność. Wojsko w pewnym momencie powie stop. Dlatego też podjęliśmy rozmowy z panem prezydentem Ludomirem Handzlem, nie tylko ja, oczywiście to było wszystko ustalone i pan prezydent, za co mu, ale także inni posłowie, a więc generalnie rzecz ujmując, pan prezydent uznał tą rację, za co mu, tutaj mogę powiedzieć, że za to mu dziękuję.
Padły dwa nazwiska, pana i posła Siarki.
My się nie zgadzamy ze sobą co do funkcjonowania miasta, co do zarządzania miasta, co do wielu decyzji personalnych i nie tylko. I mamy prawo, każdy ma prawo do swojego opinii i zdania, ale natomiast dla dobra mieszkańców musimy w tak ważnych inwestycjach ze sobą przynajmniej nawiązywać dialog i współpracę i za to dziękuję, że potrafimy czasami od czasu do czasu stanąć ponad tymi podziałami i zadziałać razem.
Więc co już możemy...
I ten wniosek widziałem, pan prezydent przesłał mi ten wniosek i faktycznie zgodnie z tym, co było mówione, jest wpisany most na Kamienicy do realizacji wraz z infrastrukturą towarzyszącą.
Czyli już to jest pewna wiadomość. Dzisiaj możemy powiedzieć, że te pieniądze...
Jeżeli pan prezydent wysłał to, co zostało mi po tych wszystkich rozmowach przedstawione, to tak, pan prezydent ma czas złożyć to do końca miesiąca. Było termin do teraz 14-15, ale termin został wydłużony decyzją pana premiera do końca miesiąca. Zresztą w przyszłym tygodniu będzie też ogłaszane już drogi samorządowe, też będą ogłaszane, dlatego też nie chcieliśmy, żeby te dwa programy ze sobą skolidowały. W związku z tym też, moi drodzy Państwo, mam nadzieję, że to zostanie złożone, a ja, tak jak obiecałem, oczywiście to jest konkurs, tak? Konkurs polega na punktowaniu, ocenianiu, ale no my jako posłowie mamy też funkcję lobbującą, tak? Mamy wstawiać się za regionem, rekomendować region i na pewno taką rekomendację uczynimy.
Jest szansa, że do Nowego Sącza te pieniądze z Polskiego Ładu trafią, bo przypomnijmy...
Mam nadzieję, że trafią dla dobra nie konkretnej jednostki, nie konkretnej czy to Wichra, czy to prezydenta, czy innych posłów, ale dla dobra mieszkańców miasta Nowego Sącza i regionu.
A jakie jest pańskie zdanie w sprawie spalarni? Ponieważ to jest temat, który ostatnio rozgrzewa opinię publiczną. Newag planuje tutaj właśnie otworzyć spalarnię odpadów.
No i pojawiają się głosy bardzo różne. Jest komitet mieszkańców, który zdecydowanie odpowiada się za tym, żeby tą spalarnię w innej lokalizacji. Pańscy koledzy z klubu radnych PiS, Wybieram Nowy Sącz, także w wątpliwość poddają całą tą inicjatywę. Też się pojawia taki pomysł debaty społecznej z udziałem mieszkańców. Jak pan uważa, to jest dobra inwestycja dla miasta czy nie?
Ja uważam, że mieszkańcy powinni mieć jak największą wiedzę i przychylam się do tego stanowiska, że najpierw trzeba zorganizować potężną debatę, kilkanaście albo kilkadziesiąt, ile będzie trzeba paneli dyskusyjnych, informacyjnych. Trzeba wysłuchać mieszkańców, bo mieszkańcy są najważniejsi. Jeśli coś ma być, to ma służyć im. Ja, jeśli chodzi o dwie sfery, sfery centralne, jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość i naszą politykę co do odpadów, reprezentowaną przez Ministerstwo Środowiska, jest taką, że my jesteśmy zwolennikami, zresztą ze strategii do 2040 roku jest napisane wyraźnie, że chcemy rozwijać ciepło systemowe, czyli właśnie takie jednostki jak MPEC, tak? I też jeśli chodzi o odpady śmieci, to 30% frakcji już przesegregowanej wcześniej chcemy, żeby była ona spalana. Po rozmowach kiedyś z panem ministrem Ozdobą, to dosłownie pół roku temu rozmawialiśmy, mówił, że w skali kraju mamy 3 miliony ton śmieci rocznie natychmiast do spalenia, żeby używać to w takiej instalacji.
Pomimo tego, że Unia Europejska nie rekomenduje budowania spalarni odpadów,
Nie, są nowe środki też z różnych programów, które mogą wspierać budowę tych instalacji. Te instalacje powstają w kraju. Mamy na chwilę obecną bodajże 8 czy 9 takich instalacji.
ale są projektowane, ale też bardzo mocno oprotestowywano.
Są już następne projektowane. Chyba na tę chwilę obecną ja słyszałem o 15 spalarniach śmieci, które są projektowane na różnym stopniu poziomu. Natomiast no, lokalizacja jest trochę nieszczęśliwa w Nowym Sączu. Można byłoby jakąś lepszą, natomiast zobaczymy, jak to wyjdzie w debatach. Ja nie ukrywam, że wyrabiam sobie zdanie w tym zakresie. Rozmawiałem już z kilkoma specjalistami z Akademii Górniczo-Hutniczej, też z sądeckiego PWSZ-u, też z praktykami, też umówiłem się na spotkanie z człowiekiem, który jest niezaangażowany, ale jest w kraju ekspertem, ponieważ prowadził budowę kilkunastu takich instalacji za granicą i w Polsce. No, chciałbym też usłyszeć od niego o technologii, o bezpieczeństwie. Ja chcę to usłyszeć z ust ekspertów, tak? I też umówiłem się już do Ministerstwa Środowiska właśnie z odpowiednimi departamentami, żeby mi tak jakby przedstawiły, jakie jest kwestia prawne, finansowe, organizacyjne. Natomiast ja uważam, że jeśli by miało coś takiego nastąpić jak budowa spalarni, to musi być to wydyskutowane z mieszkańcami, musi być to bardzo bezpieczne i niestety musi to zapewnić, że ten wsad, ewentualnie nazwijmy to śmieciowy do kotła, musi przyjeżdżać tu kolejami. No ja nie wyobrażam sobie, żebyśmy zatkali wąskie ulice miasta Nowego Sącza.
Ale na dzień dzisiejszy nie ma takiej możliwości i o tym
Znaczy, tam się mówi o jakimś, ja nie znam szczegółów, tak? Ja muszę po prostu też i też w pewnym momencie na pewno nawiążę dialog i rozmowę z panem prezesem Konieczkiem, który tak jakby jest tutaj reprezentantem inwestora, czyli pana Jakubasa, który jest właścicielem. Z tego co wiem, to oni planują 4 też spalarnie śmieci w kraju. Nowy Sącz to jest tylko jedna z tych 4 inwestycji.
W związku z tym na dzień dzisiejszy jestem umiarkowanym optymistą, natomiast lokalizacja, no zobaczymy. Zobaczymy, co mieszkańcy powiedzą. Może referendum by się sprzedało, może dialog, może szereg paneli. Te wyjazdy mi się bardzo podobają. To, co pan prezes Konieczek wczoraj chyba jakieś oświadczenie wydał z tego, gdzieś mi tam wpadło do przeczytania.
Tak.
No to mi się spodobało, że zapowiada właśnie szereg spotkań, artykułów, wywiadów i wyjazdów mieszkańców do już działających spalarni śmieci, żeby mieszkańcy mogli zobaczyć, jak to wygląda. Jeśli on tak to będzie realizował, to myślę, że na końcu mieszkańcy w referendum bądź w jakiejś ankiecie, czy też w jakichś spotkaniach będą mogli się wypowiedzieć w tym temacie.
Wypowiedzieć na ten temat. Poruszyliśmy już temat nowoczesnego centrum dla krwiodawców. Powstanie ono w miejscu, gdzie dzisiaj jeszcze stoi budynek, gdzie kiedyś był posterunek policji przy ulicy Sienkiewicza.
Tak, dzisiaj, dokładnie dzisiaj, w piątek, pan architekt, który wygrał projektowanie, bo tam Regionalne Centrum wyłoniło architekta, wczoraj do mnie dzwonił, że dzisiaj składa już wniosek, projekt cały wyburzenia tych obiektów na Sienkiewicza. Wszystkie te obiekty zostaną tam wyburzone do zera i powstanie nowoczesne, nowe centrum. Dzisiaj też jest składane wnioski do MPC-u o konsultację z przyłącza MPC-owskiego, żeby tam było ogrzewanie systemowe. Dzisiaj jest też składany wniosek do Miejskiego Zarządu Dróg o ustalenie nowego zjazdu. Jesteśmy już tam po konsultacjach, pan architekt mi już z geodezją, z architekturą. Nie ukrywam, że wczoraj dostałem taką od pani dyrektor możliwość wejrzenia do projektu, jak to będzie wyglądało, więc faktycznie to będzie nie za wysoki dwupiętrowy budynek, niższy od tego, co jest, jeśli chodzi od frontu, od ulicy Sienkiewicza, ponieważ to będzie pierwsze i drugie piętro, natomiast druga część budynku w głąb będzie niższa o jedno piętro, będzie to około 1000 metrów kwadratowych.
Jak będzie wyglądał, bo to pewnie ciekawi mieszkańców. Co tam będzie?
Tam będzie cała potężna stacja krwiodawstwa na wiele stanowisk, będzie tam chłodnia, będzie tam cała separatorownia, te wszystkie urządzenia, które pomagają obrobić tą krew, magazyny krwi, poczekalnia, wypoczywalnia po oddaniu krwi. Będą tam też pomieszczenia biura dla organizacji krwiodawczych, takie jak PCK czy Stowarzyszenie Dawców Krwi RP. I będzie, to co mi też bardzo zależało, Centrum Edukacji Krwi, czyli piękna, duża sala na 100-150 osób, w pełni multimedialna, gdzie będą mogły przychodzić dzieci, klasy, będą miały przedstawiane jakie znaczenie krwiodawstwa, też udzielanie pierwszej pomocy będą się tam uczyły, też będzie mówiono o szpiku kostnym, o transplantologii, o tych rzeczach, które ratują ludzkie życie. Oczywiście są tematy łatwiejsze, jak krwiodawstwo czy szpik kostny, są te tematy trudniejsze, jak transplantologia. Oczywiście jest ta rodzinna, ale jest także ta, która wiąże się z nieszczęściem, ale też i z życiem drugiego człowieka. Więc trzeba wszystko wpajać od młodości, żebyśmy mieli tą świadomość, że my możemy ratować w każdej sekundzie drugiego człowieka.
Czyli te wszystkie tematy w tym... Pieniądze są już zabezpieczone na budowę, kiedy ewentualnie to centrum może już stanąć i zacząć działać.
Tak, jeżeli uda... Tak, pani redaktor, jeżeli uda nam się zgodę budowlaną osiągnąć do końca miesiąca kwietnia, To zabezpieczone jest blisko z wyposażeniem 10 milionów, ponad 10 milionów złotych, ale to nie będzie jedyne centrum krwiodawstwa. Już z panem starostą limanowskim, to już mogę też oficjalnie powiedzieć, już znaleźliśmy teren na piękne, nowoczesne centrum krwiodawstwa w Limanowej i też jest piękny obiekt już zakupiony na centrum krwiodawstwa w Zakopanem.
Idea piękna, także jak najbardziej trzymamy kciuki za to, żeby się udało.
Oby się udało, oby się udało.
I panie pośle, już na samo zakończenie, ponieważ no, coraz bardziej krystalizuje się ta idea powrotu wojska na Sądecczyznę. Wojnarowa, gmina Korzenna, tam ma powstać 4. Batalion Piechoty Górskiej, 800 żołnierzy, nowoczesne zaplecze.
Najpierw WOT i tam będzie stacjonował, będzie tam organizował swoją przestrzeń. Za niedługo wojsko wynajmie tam jeszcze budynki w centrum gminy Korzenna na zawiązanie sztabu roboczego, jak wszystko dobrze pójdzie, ale także po ostatnich rozmowach z panem generałem Kukułą, które odbyły się w Warszawie, w których miałem przyjemność brać udział, ustaliliśmy, czy też zostało ustalone oczywiście to też współpraca z kolegami posłami, nie tylko, bo to wspólny sukces, że też prawdopodobnie powstanie tutaj drugi bardzo ważny ośrodek szkoleniowy WOT-u, Krajowy Ośrodek Szkolenia WOT-u, jedna z ich szkół, co też podniesie prestiż jeszcze bardziej tej przyszłej placówki wojskowej w Korzennej. Teraz przed nami modernizacja dróg, przed nami przebudowa wodociągów, modernizacja właśnie oczyszczalni ścieków, przebudowa stadionu, który trzeba tam zlikwidować i przenieść, przebudowa innej infrastruktury. Będziemy wspierać w tym pana wójta Leszka Skowrona, któremu bardzo dziękuję za jego otwartość, panu marszałkowi, kolegom posłom i parlamentarzystom, senatorom, no ale w szczególności panu ministrowi, panu premierowi i panu ministrowi Błaszczakowi z ich podwładnymi, bo bez nich nie udałoby się tego zrealizować.
To też jest szansa na rozwój regionu.
To są etaty.
Szkoda, że nie udało się, bo były takie plany, że w Nowym Sączu mogłoby powstać.
W Nowym Sączu nie ma miejsca, bo to jest 30 hektarów.
Nie było miejsca.
Natomiast w Nowym Sączu będzie WOT osobny, który się będzie już się formuje, zresztą remonty mają być w tym roku rozpoczęte na Straży Granicznej. Straż Graniczna też się rozbudowuje, policja będzie się rozbudowywała, Straż Pożarna będzie się rozbudowywała. Więc moi drodzy Państwo, no ten i przyszły rok to będą potężne inwestycje w tych zakresach.
Dziękuję bardzo Państwu, dziękujemy za uwagę, a moim Państwa gościem był dzisiaj poseł na Sejm RP, Patryk Wicher.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam.